Through. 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 No to w Heja w równej taryfie spadły ceny. W nowej Heja masz bezpłatne SMS-y w sieci, a do Play drożej. Absurdalnie proste.
Hej, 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 ja, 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 ja.
Bródka, klata, główka. A, jaja oszczędzę. Siup, na strzałeczkę, bzzz, hopla! Lata się, nie? O kurwa, przejebałem trochę łbem. No kochani, witamina A plus E, gorzała, rano dmuchanie. No, tak Goli Extreme 3, to ja. Otylia Jędrzejczak, od Wilkinsona, hej.
Jestem 70-letnim emerytem. Emerytura nie wystarczała mi na wiele. Szukałem rozwiązania, które poprawi moją sytuację finansową i znalazłem. To Fundusz Hipoteczny Dom. Dzięki pieniądzom, które dostaję co miesiąc z funduszu, moje życie zmieniło się na lepsze. Spłaciłem zadłużenie, wyjechałem na wakacje, a nawet odnowiłem mieszkanie, w którym będę mieszkał do końca życia. Jestem szczęśliwy.
Fundusz Hipoteczny Dom. Już czwarty rok pomagamy seniorom. Zadzwoń 801 005 801.